Podróżując po autostradzie powinniśmy pamiętać o zachowaniu odpowiednio dużej odległości do poprzedzającego nas pojazdu. Droga zatrzymania pojazdu to czas reakcji oraz długość drogi hamowania. Czas reakcji kierowcy, który jest wypoczęty, wyspany i skoncentrowany na jeździe samochodem, to około jednej sekundy. Podróżując autostradą z prędkością sto czterdzieści kilometrów na godzinę, w ciągu jednej sekundy przemieszczamy się czterdzieści metrów. Przyjechaliśmy na Tor Poznań pokazać Wam w sposób bezpieczny, jak czas reakcji wpływa na to, gdzie się zatrzymamy, w którym miejscu i jaką należy zachować bezpieczną odległość do poprzedzających nas pojazdów. Pojedziemy z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, zachowując bezpieczną odległość. A zobaczymy, w którym momencie on rozpocznie hamowanie i czy uda mi się zatrzymać przed jego tyłem samochodu. Udało się, bez żadnego problemu. E, odległość, którą zachowywałem, była bezpieczna. E, pojedziemy dokładnie z taką samą odległością, ale zwiększymy prędkość. Zobaczymy, jak to wpłynie na to, czy uda mi się zatrzymać przed tyłem samochodu, który jedzie przede mną. Już jesteśmy na prostej, zaczynamy przyspieszać zdecydowanie. E, osiągniemy za chwileczkę prędkość tą, z którą będziemy się przemieszczać na autostradzie. Auto przed nami jedzie. Niby jest wszystko ok. Nic się nie dzieje nagle. No niestety. E, gdyby doszło do wjazdu w tył samochodu, który jechał obok nas, to zderzenie nastąpiłoby z prędkością około siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli potężny wypadek. Niestety ta odległość, która była bezpieczna przy osiemdziesięciu, nie będzie bezpieczną odległością przy większej prędkości. Jak to sprawdzić, żeby bezpieczna była ta odległość? Należy policzyć czas. Muszą być to przynajmniej dwie sekundy pomiędzy naszym pojazdem a tym, który jedzie przed nami. I zaraz Wam to pokażemy, w jaki sposób obliczyć. Mamy na drodze postawione słupki, obok których przejedzie samochód za chwilę i zacznę obliczanie. sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, jest bezpiecznie, dwie sekundy odległości. Gwałtowne hamowanie. Zobaczcie, mamy dystans. Pytanie konkursowe. Jaki jest przeciętny czas reakcji kierowcy, który jest wypoczęty, wyspany i skoncentrowany na jeździe? zero przecinek dwie dziesiąte sekundy, pół sekundy, a może jedna sekunda?